Witajcie w kolejnym odcinku programu Akademia Chicco. Nazywam się Virginia Narojczyk, jestem psychologiem i pedagogiem. Zajmuję się terapią dzieci stojących w obliczu wyzwań rozwojowych. Chętnie odpowiem Wam na nadesłane przez Was pytania. Zaczynajmy! Pierwszy rok życia to najbardziej dynamiczny okres rozwoju dziecka. Wybierając aktywności i zabawki dla dziecka w tym okresie, powinniśmy e, kierować się przede wszystkim umiejętnościami, jakie posiada dziecko. Musimy pamiętać, że nie każdy niemowlak w tym samym czasie będzie się obracał, podpierał, siadał i wstawał. Zupełnie inny rodzaj aktywności wybierzemy dla dziesięciomiesięcznego dziecka, które już wstaje, a zupełnie inne dla takiego, które dopiero opanowało samodzielne siadanie. Gdy niemowlak oswoi się już z otoczeniem i jego aktywność nie jest zdominowana już tylko przez sen, coraz częściej zaczyna zawieszać wzrok na interesujących go obiektach. Bezkonkurencyjnym obiektem będzie twarz mamy, ale warto też wzbogacić otoczenia, otoczenie dziecka innymi ciekawymi przedmiotami. I tutaj mogą być to karuzelki albo zawieszki. Karuzelka nie musi sama się kręcić, wystarczy, że będziemy mogli co jakiś czas zmienić układ zawieszek. Jeśli decydujemy się na karuzelkę zasilaną baterią, warto zwrócić uwagę na to, czy jest możliwość regulowania dźwięku. Dobrym pomysłem są też zawieszki, które możemy zawiesić z boku łóżeczka, tak aby maluszek mógł obserwować też ciekawe rzeczy, kiedy leży z główką skierowaną na bok. Gdy damy dziecku możliwość dostrzegania różnych obiektów, rozszerzamy mu zakres zainteresowań. Koniecznie warto pamiętać, żeby nie przytłoczyć maluszka zbyt wieloma bodźcami, zarówno tymi wzrokowymi, jak i słuchowymi. Muzyka w karuzelce czy w pozytywce nie powinna być włączona przez cały czas. Dziecko powinno mieć czas na uporządkowanie nowych zdobytych informacji i umiejętności oraz mieć czas na osłuchanie się z głosem rodziców, dźwięków, które płyną z otoczenia, a także z ciszą. Kolejną umiejętnością, którą nabędzie maluszek, jest wyciąganie rączek po przedmiot, chwytanie i następnie manipulowanie przedmiotem. I tu przychodzi czas na pierwszą grzechotkę albo gryzak. Pierwsza grzechotka powinna być lekka. Ja najbardziej lubię takie, które są na obręczy. Maluszek łatwo je chwyci, a potem szybko zorientuje się, że elementy grzechotki się poruszają lub wydają dźwięk. To będzie taka pierwsza z lekcji sprawczości waszego dziecka. Najciekawsze dla maluszka będą grzechotki, które składają się z różnych faktur. Taka grzechotka będzie wspierać rozwój wielu zmysłów. Podobnie będzie też z gryzakami. Warto, żeby maluszek miał kilka rodzajów gryzaka o różnych kształtach i różnych fakturach. Maluchy lubią badać otoczenie, a gryzienie pozwala im badać przedmioty. Ciekawymi propozycjami dla malucha w pierwszym roku życia będą też maty edukacyjne. Podczas zabawy na takiej macie dziecko będzie doskonalić zdobyte wcześniej umiejętności. Drodzy rodzice, przede wszystkim ufajcie swojej intuicji. Obserwujcie swoje dzieci, a one same opowiedzą Wam o swoich potrzebach. Bawcie się dobrze!